Nie dla rasizmu.
Papol rasizmu.
Non per rasismo.
Need for racism.
Biopen rasizmu.
Nicht zu Rassismus.
No to racism.
Wciska grzybka, jak da odpowiedź.
Dobra.
No,
Twoje najlepsze wspomnienie z radarem?
Najlepsze wspomnienie.
Lewkowskie mędy.
No to przyjedź do drużyny.
Hmm.
Awans do piątej ligi dwa, sezon, dwa lata temu.
Wtedy pierwszy raz po meczu poszliśmy razem, kurwa, na imprezę i się najebaliśmy.
Najlepsze wspomnienie, tak?
Mhm.
Chyba wypady po klubach i pubach.
Paintball. W fortecy.
Moja bramka w meczu z Luksusowym.
Hmm.
Na pewno imprezy.
Ciężkie pytanie.
Zwycięstwo w lidze gminnej.
Chyba zorganizowane zawody. Dobrze nie wiem. Mm.
Marecki?
Jeden lepszy od drugiego, więc Lewkowski i ja, więc nic się nie zmieniło.
To może być.
Lemek.
Adaś.
O, drogę za
Adaś.
To może być na przykład...
Chyba Adam. Wydaje mi się, że Adam.
Przepraszam, Gleba.
Myślę, że dziale to chyba ja.
Mateusz. O tak, Mateusz to jest...
Mati, bo najwięcej się kłóci, się kłóci z sędziami i najwięcej ma zawsze do powiedzenia, zaraz po mnie, nie?
Mateusz.
Mateusz. Na pewno. Nie będę odpowiadał dlaczego.
Gleba albo Kuba.
Nie mam, nie mam pojęcia.
Macza.
Gleba.
Nikogo chyba nie ma oprócz mnie, nie? <laughs> Ja jestem najlepszym aktorem, zawsze zajmuję pierwsze miejsce.
Mój braciszek Adaś. Pozdrawiam, Adaś.
Adam.
Adaś.
Adaś.
Tu właśnie jest Adaś.
No jak to Mateusz, no co?
Ja.
Maciej Chlabik.
Ma, ma, Machoman książę, piąty, macho.
Maciek Mędryk.
Maciej?
Macho.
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 Chyba ja.
Cztery piwa za mecz i, i za jakieś tam wyższe coś, to dopijemy wtedy ewentualnie jakieś buteleczkę, ewentualnie coś w stylu, nie?
Kontrakt w radarze. Ile to trwa?
Jest jakiś kontrakt?
Nie wiem.
Myślę, że koło roku.
Ale jest jaki kontrakt?
Wysokość.
Zapłatę dostajesz.
Jaką zapłatę dostaję? Satysfakcję.
No niestety to ja muszę płacić wszystkim. Ja nie mam z tego nic. Czysta przyjemność, dokładam do tego interesu.
Mój kontrakt dożywotni.
trzy pięćdziesiąt za, za bramkę.
Nie ma takowego. Mogę odejść za darmo do każdej drużyny.
Dożywotni.
Co miesiąc nowy samochód.
Dwie piłki, bochen chleba i pętę kiełbasy na tydzień.
Nie wypłaciliby się.
To było...
Dawno temu.
Graliśmy.
To było dawno temu!
Jak śpiewaliśmy w kara- na karaoke w Astorii.
Wyjście z Astorii.
Oj. Lepiej nie będę wspominał, bo się obrazisz dziewczyno jeszcze na swojego...
Nie, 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 mów, mów.
Święta sprzed dwóch lat.
Czyli?
Czyli wynoszenie gleby.
Wynosiliśmy glebę z tego, z Astorii najebanego.
Bywało, bywało lepiej, bywało gorzej. Się bywało tu, bywało tam.
Znaczy nie było mnie wtedy, znaczy...
Chłopaki opowiadali.
byłem, Byłem, ale byłem nieprzytomny i...
Myślę, że to był moment, kiedy ja, Robercik i Dawid wynosiliśmy glebę z karaoke pamiętnego.
Ten, wnieśli mnie do domu i wiesz, i tu mama patrzy na mnie, a ja taki najebany, kurwa.
Dokładnie. W jaki sposób?
No więc każdy za nogę, <laughs> za rękę i do samochodu.
Wszystko.
No spokojnie było.
Na spokojnie, tak?
Jedno, jedno piwko, dwa maksy, maksymalnie było i nic nie piliśmy.
I, mat, i matka do mnie tylko...
Dobra, ej, najebałem się, nie
Do cicho, do kolegi mówi tylko...
Cicho, cicho,
Się nie gleby za story chyba, <laughs> najbardziej mi zapadło w pamięci. I jeszcze może to, że wtedy przez przypadek Mati też oberwał od gleby.
Nie możemy pić tam w ogóle. Bo mama mi nie pozwala i żona i córka nie może pić, bo alkoholu nie spożywamy. Cały czas tak jest.
Co do jej powiedział? A! Co się stało? Co się stało, nie? Kolega tak stoi, trzyma mnie i mówi: kebabem się zabił.
To był Kojak!
Czarne. O. Lajkra.
Czekaj, sprawdzę.
Czarny. Nie mam majtek. Jak gram, to nie mam.
Nie mogę zobaczyć.
Białe?
Ciemny niebieski.
Szary.
Szary.
Pytanie, czy w ogóle mam majtki?
Awans do pierwszej ligi.
Zidane, żeby przyjechał.
No myślę, że na początku byłaby to pierwsza liga B L S, a w późniejszym czasie byśmy zgłosili się do profesjonalnej ligi i do ekstraklasy, żeby pokazać tym pachołkom z polskiej ligi, jak się gra.
Daj mi pograł trochę piłeczkę, coś tego.
Awans.
I tam Jambalaya dwie wrzucił, trzy <laughs> i byłby dobrze.
Finał Champions League.
Mistrzostwo B L S, czyli pierwsze miejsce w pierwszej lidze.
Pierwsza liga, komplet strojów i kontrakt gwiazdorski dla mnie.
Pierwsza liga.
Nie wiem, dojście do pierwszej ligi w B L S na pewno.
Najbardziej chciałbym, żeby w radarze było ośmiu takich jak ja.
Jak z nimi nie grać, no to jest, wiesz, to nie ma tak, że trzeba z nimi grać tylko i tyle, no.
Bo jestem inny.
Nie chodzi o to, że o grę. Żeby ich nie było, to by nie, by nie grał nawet.
Zawsze chciałem grać.
Bo tutaj mam znajomych i lubię z nimi grać.
Przede wszystkim gram na tych ludzi, którzy są z nami.
No to dobrze.
W sumie założyłem tą drużynę, jakby nie patrzeć, zgłosiłem do B L S-u. Od roku nie jestem już kapitanem, bo moje nerwy dobiegały końca. Chciałem wypisać tą drużynę z tej edycji rozgrywek.
Kogo założyłeś?
Bo mnie kupili, płacą mi za to.
Gram dlatego, że lubię piłkę nożną, jest dużo fajnych ludzi, się integrujemy, dużo pijemy, osiągamy dobre wyniki.
Kocham ten klub i założycieli, zawodników.
Jak jest, jeżeli jesteśmy razem, to jest Mati, ale jeżeli nie ma, to nie wiem, nie, nie, nie patrzyłem na to.
No chyba ja.
A czyli dzisiaj jak będzie u was nocował, to też taki uuu.
Nie, idzie na spokojnie, przez ciebie wszystko.
Tak jak słyszałem, to gleba.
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 Glebson.
Gleba.
Gleba.
Wychodzi Damian.
Adaś.
Ponieważ nie jestem.
Nie jestem, nie byłem, nie byłem, nie będę nigdy.
Wcale tak nie uważam.
No to proste. Wystarczy na mnie spojrzeć, nie?
Niestety nie uważam tak.
Nie uważam tak, że jestem najlepszym, ale i nie najgorszym.
Wszyscy są dobrzy, a zależy od dnia, jak to gra.
Lepszy jest chyba moim zdaniem, no może Dejdel chyba, nie? Najlepiej tutaj się spisuje w radarze.
Po prostu, po, po prostu jestem.
Hmm. Sukcesów. Przede wszystkim.
Awansował Do piątej ligi.
Nie mam biedy.
Sukcesów, awansów.
No i zawodnikom zdrowia.
No, aby odnosił jak największe sukcesy i żeby się utrzymywała atmosfera taka, jak jest teraz.
Oj, dobry sponsoring plus dobrzy piłkarze, nie tacy jak my.
Życzę, żeby to towarzystwo, które jest teraz, utrzymało się przez te kolejne dziesięć lat i żeby jeszcze parę fajnych chłopaków i dziewczyn do nas dołączyło.
Myślę, że dziesięciu lat to nie dotrwamy, to po pierwsze, <laughs> ale w ciągu najbliższych lat życzyłbym tego, żeby co każdy sezon awansować do wyższej ligi, tak? Żeby, nie wiem, może kiedyś zagrać w Pucharze Polski, na przykład z Legią, z Legią, nie wiem, z Jagiellonią, o, w finale.
Żeby było więcej Waszczyniaków niż Lewkowskich w drużynie.
Samych sukcesów i więcej takich graczy, żeby grali.
Trwałości po pierwsze, żeby drużyna się nie rozpadła i dalej się utrzymywała. No oczywiście awansów i żeby tak ekipa była nadal ta sama, co najwyżej większe grono osób dołączyło do niej, żebyśmy się zgrali i walczyli o ligi. Ligi, ligi, ligi. Najważniejsze chyba.
O, ho, ho, ho. Z pierwszej opalki z Radarem nie w sumie jestem, cztery parę lat się znamy, gramy trochę.
Czasy wspominam bardzo dobrze. Były, jak to w piłce nożnej, sukcesy i porażki, ale bardzo miło wspominam. Eee, kibicuję tej drużynie cały czas, e, śledzę na bieżąco wydarzenia tej drużyny i życzę, życzę jej jak najlepiej dla tej drużyny, żeby awansowała w końcu do wyższej ligi.
O, całe życie. Będę czuł chyba, mi się zdaje. Przez osoby. Przez... No, a tam nie będę opowiadał tych, le, tych Lewkowskich, bo kurwa, za każdym razem wyjeść mi, kurwa, mówienie <laughs> Lewkowskiej, Lewkowski, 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 ja tylko Lewkowski gadam. Super. Spoko ludzie, więc uważaj lepiej.
Sentyment zawsze był i będzie. I tak samo też powiem, że kibicuję i z duchem i ciałem wspieram tą drużynę.
Siema panowie.
Chłopaki.
Siema pany. Z tej strony Mew.
Z okazji dziesięciolecia Radaru wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego z okazji święta waszego.
Samych sukcesów, wygranych meczy.
Pierwszej ligi w B L S-ie.
Wszystkim byłym i obecnym zawodnikom dużo szczęścia, zdrowia i wielu sukcesów nie tylko w sporcie.
Chłopaki, życzę zwycięstw kolejnych dziesięciu lat.
Ze mną w składzie.
Abyście byli drużyną taką, y, gdzie każdy może liczyć na każdego, nie tylko na boisku, ale i poza nim.
Wszystkiego najlepszego z okazji dziesięciolecia.
I pamiętajcie, walczyć, trenować, radar musi panować.
Pozdrowienia z gorącej Białorusi ode mnie dla Was. Hej.
Pozdrawiam serdecznie. Siema.
Wszystkiego dobrego.
Just contemplating time.
Left to drown.